Witajcie! Jaki jest największy problem z odzieżą, której używacie podczas swoich aktywności outdoorowych czy podczas pracy? Moim zdaniem największym problemem jest problem związany z wodą. Od zawsze wszyscy miłośnicy wypraw outdoorowych, bushcraftowcy czy survivalowcy zmagają się z problemem, jak zabezpieczyć swoją odzież przed zamakaniem. Od pewnego czasu bardzo popularne stają się środki impregnujące. Przyznam, że ja sam dość nieufnie podchodziłem do ich użycia. Zawsze mi się wydawało, że aplikacja ich jest dosyć trudna, skomplikowana, a same środki nie są dość skuteczne. Okazuje się, że to nieprawda. Na rynku impregnatów jest bardzo dużo. Ja dziś chciałem Wam pokazać raptem kilka. Wszystkie, o których Wam dzisiaj opowiem, pochodzą oczywiście z oferty militaria kropka p l. Pierwszy z nich to produkt polskiej firmy, firmy H dwa O. Preparat nazywa się Nanotextil. Możecie nim zabezpieczyć odzież, elementy skórzane, namioty, plecaki, ekwipunek, obuwie, a także tapicerkę samochodową. Producent gwarantuje, że warstwa impregnatu utrzyma się na materiale przez około czterech do pięciu prań. Co Wam daje nanotextil? Jest to substancja hydrofobizująca, czyli mówiąc kolokwialnie, nie lubiąca się z wodą. Jej cząsteczki odpychają wodę. Dodatkowo preparat zabezpiecza odzież przed rozwojem grzybów, pleśni i innych drobnoustrojów, w tym również roztoczy, przez to, że zawiera cząsteczki srebra. A co najważniejsze, nanotextil jest całkowicie obojętny dla ludzi, jak i dla środowiska. Drugi w kolejności to preparat Waterproof znanego producenta butów i ekwipunku firmy Magnum. Jest to preparat przeznaczony do odzieży i obuwia, na której chcecie odnowić lub nadać właściwości wodoodporne. Materiał wystarczy oczyścić, a następnie spryskać waterproofem w sprayu. Substancja utworzy cienką, wodoodporną warstwę, a jednocześnie materiał zachowa właściwości oddychające. Waterproof uchroni również Waszą odzież przed zabrudzeniami. Teraz zajmiemy się zestawem do czyszczenia obuwia oraz ekwipunku. Mamy tutaj dwa produkty firmy Grangers. Pierwszy z nich to Footwear Gear Cleaner. Jest to uniwersalny preparat do czyszczenia butów, rękawic, namiotów, plecaków oraz innego ekwipunku. Ten preparat nie wymaga prania w pralce, wystarczy spryskać czyszczony element ekwipunku, przetrzeć szmatką lub gąbką. Usunie on miejscowe zabrudzenia i przywróci oryginalną oddychalność. Drugi preparat to bardzo wydajny Granger's Footwear Repel. Tym preparatem na bazie wody można impregnować buty zamszowe, skórzane czy wykonane z tkanin, z membraną i bez membrany. Preparat tworzy cienką, niewidzialną wodoodporną warstwę, a sama tkanina zachowuje właściwości oddychające. Preparaty dzięki technologii A T P są całkowicie nieszkodliwe dla środowiska.
No i na koniec preparat mocno wyspecjalizowany, przeznaczony do odzieży polarowej. Zadacie pytanie, i zresztą słusznie, po co impregnat do polarów, skoro te nie wchłaniają wody? Wody nie wchłaniają, ale mogą ją zatrzymywać. Woda przenika pomiędzy pojedyncze włókna polaru, co powoduje uczucie ciężaru, a także wzmaga uczucie chłodu. Do polarów można zastosować preparat Nikwax Polar Proof. To preparat, który po wypraniu w nim utworzy cienką warstwę hydrofobową na poszczególnych włóknach. Zachowuje on właściwości oddychające. Dodatkowo zapobiega plątaniu się włókien, a więc wydłuża żywotność polaru. Trwała hydrofobowość wytwarza się podczas suszenia na powietrzu. Co ważne, preparat powstaje na bazie wody, a więc jest bezpieczny i przyjazny środowisku. To tyle o impregnatach. Oczywiście w naszej ofercie i na rynku jest ich bardzo wiele i naprawdę warto z nich skorzystać. My na YouTubie w naszych filmach pokazujemy Wam wiele produktów, poradników i nowości. Jeżeli jesteście ciekawi większej ilości poradników i ciekawostek, zajrzyjcie do naszego firmowego bloga. A adres jest bardzo prosty: militaria myślnik blog kropka p l. Do zobaczenia.